Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 13 dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, 15 rozdział, wersety od 18 do 21. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Moi drodzy, trudne, ale prawdziwe słowa, które Jezus kieruje do nas w dzisiejszej Ewangelii, wskazują na to, że mamy niesamowity przywilej. Jezus wybrał nas sobie ze świata. I dlatego, jeżeli czasami doświadczamy prześladowań ze strony świata, jakichś uśmiechów czy drwin z tego, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, jest to potwierdzeniem, że jesteśmy uczniami Chrystusa. Tak jak Jego prześladowali, tak będą prześladować uczniów Chrystusa. Niestety to się sprawdza, a może warto powiedzieć stety zamiast niestety. Stety, ponieważ świat buntuje się przeciwko prawdzie Ewangelii, świat buntuje się przeciwko dobru, świat buntuje się przeciwko Bogu, bo chciałby, abyśmy byli egoistami, chciałby, abyśmy byli światowymi, abyśmy hołdowali temu, co hołduje świat. A wystarczy popatrzeć na to, co proponuje nam współczesny świat. Proponuje nam wszelkie zło, rozwijanie naszego egoizmu, pobudza nasze żądze, pragnienia i próbuje je zaspokajać za wszelką cenę dobrami materialnymi, czy też po prostu złem, nazywając to jako coś naturalnego, coś dobrego. Próbuje się przecież dzisiaj tak bardzo często przemianowywać zło na dobro, a dobro określać jako coś, co jest już przeżytkiem, coś, o co absolutnie nie można zabiegać, czego nie można nazywać jakimś prawem człowieka, wręcz przeciwnie. Próbuje się prawami człowieka nazywać to, co jest złe i co nie pochodzi od Pana Boga. Bóg natomiast zachęca nas do tego, abyśmy trwali, abyśmy mieli tę świadomość, że tak jak prześladowali naszego nauczyciela, tak samo będą prześladować nas, jego uczniów. Niesamowicie pięknie zbiega się ten fragment z Ewangelii ze smutną rocznicą 13 maja. Przecież był zamach na naszego papieża Jana Pawła II. I jest to potwierdzenie, że rzeczywiście świat próbuje zniszczyć dobro, próbuje zniszczyć nas, ludzi wierzących, ale Bóg jest po naszej stronie. Wystarczy popatrzeć na to, co stało się z papieżem Janem Pawłem II. Przecież gdyby nie cudowna interwencja Matki Bożej, gdyby nie cudowna interwencja z niebios, zamach by się udał. Natomiast wszystkie źródła potwierdzają, że kula przebiegała tak przez ciało papieża, jakby ręka boska prowadziła tę kulę. Dlatego też, moi drodzy, ufajmy Bogu, nie bójmy się prześladowań. Szczyćmy się tym, kiedy będą nas prześladować, bo to będzie potwierdzenie, że jesteśmy prawdziwie ludźmi wierzącymi, prawdziwie uczniami Chrystusa. Wiem, że dla niektórych może być to trudne, ale ufajmy Bogu. Ufajmy Bogu. On w tym wszystkim jest. Nie zostawi nas samych. Da nam siłę, da nam mądrość, da nam to, czego potrzebujemy, aby przetrwać te trudne momenty. Panie, ja wiem, że Ciebie prześladowali i nas prześladować będą. Dziękuję Ci, Panie, za tę dzisiejszą Ewangelię, która ma nam uświadomić, że prześladowania są wpisane w naturę chrześcijaństwa. Dziękuję Ci, Panie, też za Twoje obietnice. Dajesz nam tak wiele obietnic i wiem, Panie, że nigdy nie zawiedziesz, że zawsze będziesz z nami. Dodaj nam odwagi, posyłaj nam swojego ducha, niech nas zawsze prowadzi, abyśmy nie zwątpili, abyśmy nie stracili ufności w Twoją opatrzność, w Twoje miłosierdzie. Maryjo, nasza Matko, bądź z nami zawsze i zawsze nam towarzysz. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.